Podróże po polskiej kulturze.
Opole. W tym roku wypadło dla ciebie wypadła dość trudna rola, bo wystąpisz w roli prowadzącej podczas festiwalu w Opolu. Uchyl nam rąbka tajemnicy, proszę. Jak otrzymałeś to zaproszenie? Byłeś bardzo mocno zaskoczona? Od razu to przyjąłeś?
Nie byłam zaskoczona, bo Opole jednak kojarzy się z największymi gwiazdami polskiej estrady. No i tutaj niewątpliwie Anna German nią była, a ja dzisiaj jestem z jednej strony takim utożsamieniem Anny German. W związku z tym myślałam, że gdzieś tam na pewno pewnie się pojawię w Opolu. W związku z tym cieszę się niezmiernie, że mogę dzięki tej wielkiej artystce ja stać na tej scenie, poczuć dreszcz emocji. Myślę, że będę bardzo, bardzo zestresowana, ale z drugiej strony naprawdę to jest tak wielki zaszczyt, że cieszę się niezmiernie, że tam będę. Będziemy prowadzić galę finałową razem z Piotrem Polkiem, wybitnym aktorem, też śpiewającym. No i na pewno emocje są bardzo, bardzo duże.
Mhm. Czy już trwa przygotowanie do festiwalu w Opolu? No nie wiem, na przykład przymiarka ubrań, już wiesz, w czym wystąpisz.
Jeszcze nie wiem, w czym wystąpię, ale oczywiście przygotowania trwają, rozmowy, myślimy nad kreacjami, żeby pięknie, żeby ładnie, żeby wszystko dobrze wypadło. Myślimy o tym, jak ma wyglądać właśnie sama konferencjerka, czy na poważnie, czy trochę historycznie. Chcemy, żeby było troszkę tego, troszkę tego. No ale gwiazdy będą tak wielkie na tej scenie, bo to jest 50-lecie Opola. W związku z tym my tutaj pewnie na uboczu, a głównym takim elementem będą jednak mimo to artyści.
A czy już wiadomo, co będzie się działo właśnie, no bo to jubileusz, to też można powiedzieć takie podsumowanie tych całych 50 lat na pewno będzie.
No właśnie tak, dlatego to jest bardzo ważna gra. Tutaj ciągle scenariusze jeszcze się zmieniają, ciągle udoskonalają się, więc to jeszcze ciężko cokolwiek powiedzieć. Myślę, że trzeba po prostu się ten telewizor i zobaczyć. I nikt nie będzie zawiedziony.
A czy są szanse, że zaśpiewasz w Opolu?
Są takie szanse. Przygotowuję się na koncert premier, na koncert debiutów w piątek. Zapraszam wszystkich Państwa i proszę trzymać za mnie kciuki. Stresuję się niezmiernie, ogromna scena, ogromna publiczność i no, będzie to taki debiut dla mnie w Opolu.
A z czym tobie się przede wszystkim kojarzy festiwal w Opolu? Bo skoro to taki jubileusz, to też się nasuwają refleksje. Na przykład przez te lata oglądając to w telewizji kojarzy mi się z taką wyśmienitą rodzinną zabawą. Ludzie sobie bezpiecznie, co najważniejsze, siedzą. Nawet jeżeli pada deszcz, oni wyśmienicie się bawią.
No właśnie.
Mhm.
I co mi się kojarzy? Kojarzy mi się to, że cała rodzina zawsze chciała pojechać do Opola.
I mam nadzieję, że dzisiaj może będzie taka szansa, że może przynajmniej mama to na pewno już pojedzie, a proszę, jak ktoś chce, to też zapraszam oczywiście, bo pamiętam, że były takie marzenia, o, jakbym chciała pojechać do Opola, zobaczyć, poczuć tę atmosferę, więc no, dla mnie też marzenia się spełniają.
Masz taki dreszczyk emocji, bo wiadomo, zawsze się ogląda to w telewizji, a teraz sama stoisz w roli gwiazdy na scenie.
No właśnie, więc to też troszkę dziwnie, bo nigdy nie myślałam, żeby sobie w roli gwiazdy. Bardziej chciałam być jednak tam i się cieszyć po prostu, śpiewać te wszystkie szlagiery, a dzisiaj będę musiała się raczej stresować niż się cieszyć. Więc spróbuję i tego, i tego, tak zrównoważyć, żeby stres mnie nie zjadł, żebym mogła się cieszyć jednak tą atmosferą.
Super, dzięki. Nie mówimy nic, nie zapowiadamy o tym nowym filmie, nic absolutnie.
Wiesz co, no możemy powiedzieć, że przygotowuję się teraz do nowego...
No. Aj, dobra, to ja może zapytam, jeżeli mam jeszcze trochę czasu, dobrze?
Tak, dobra.
Mhm. Podobno wkrótce można będzie Ciebie podziwiać już w kolejnym filmie. Nawet w Polsce gazety zaznaczają, że kariera Joanny Moro tak szybko się rozwija, jak niczyja <laughs> nigdy dotąd. I co to będzie? Jaki to będzie kolejny projekt? To będzie w Polsce czy to będzie w Rosji?
Na razie przymierzam się do projektu w Rosji. Co prawda plan ma się zacząć niebawem, ale to zawsze tak jest w produkcjach filmowych, że do końca nigdy nic nie wiadomo jeszcze. Scenariusze się ciągle zmieniają, ale wiem, że będę grała z Andrzejem Mierzlikinem i z Jekateriną Gusiewą, to wiem, jesteśmy w obsadzie we trójkę, ale scenariusze, prawdę mówiąc, jeszcze się zmieniają. Na pewno ja jestem tą dobrą, Katerina jest tą złą, to można powiedzieć, a Mierzlikin jest moim ukochanym. A co tam będzie dalej, to Państwo muszą sami zobaczyć. <laughs>
I też ponoć zastanawiała się, no nie wiem, czy kolorowa prasa dobrze podaje, między propozycją właśnie zagrania w filmie polskim a rosyjskim. I wybrałeś ponoć rosyjski.
To znaczy, to jest tak zawsze, że gdzieś tam są jakieś wybory, bo muszą być. No ale na razie, no to ta propozycja rosyjska gdzieś tam była po prostu bliższa mojemu sercu, a ja się, jak wiadomo, <laughs> zawsze tym kieruję, swoją intuicją gdzieś tam, która mam nadzieję no, mnie nie zawiedzie, bo jeszcze dotąd nie zawiodła. W związku z tym tak, dlatego się pokierowała na razie moja droga, że tak, że zagram na razie w Rosji.
Kiedy ruszają zdjęcia? Jak długo spędzisz w Rosji czasu?
Zdjęcia planujemy na 3 miesiące. Okres zdjęciowy to jest 8 odcinków. No, tyle.
<laughs> I tyle. No cóż, trzymamy w takim razie kciuki.
Dobra.
A jeszcze na zakończenie zapytam, jak sobie radzisz z popularnością? Czy już jest lepiej, czy paparazzi cię nadal ścigają, powiedzmy?
Nie, chwała Bogu, nie mogę mówić to publicznie, ale paparazzi, chwała Bogu, na razie mnie opuścili. Na razie jest bardzo dobrze, bo się cieszę, mogę normalnie pracować. Chyba taka aktorka każda chce, żeby była praca. No jest dużo szumu, Noce nieprzespane, czasami jest ciężko, ale ja jestem szczęśliwa i jest dobrze.
Dobrze się czujesz na bankietach w błysko w fleszy?
<laughs> No właśnie tutaj też niektórzy mówią, Boże, jak ty możesz to wytrzymać, tak wszędzie tutaj, że to takie nawet chamskie czasami jest, że tutaj Joasiu, patrz tu, patrz tu, patrz tam. No ale ja z drugiej strony zawsze mówiłam tak, kocham śpiew, kocham taniec, kocham modę, więc to gdzieś tam aktorstwo to wszystko łączy, więc w związku z tym nie mogę narzekać na nic.
Super, dzięki Joasiu ci najmocniej, że znalazłeś czas.
Radio Znad Wilii.